Dzisiaj w Apokalipsie słyszymy o tym, że anioł spętał szatana i zaprowadził go do czeluści, po to, żeby już nie szkodził człowiekowi. O tej czeluści mówią ojcowie Kościoła w momencie, kiedy Pan Jezus zgodził się umrzeć za zbawienie całego świata, każdego z nas, to wtedy wszedł w to misterium walki ze złym duchem, z demonem. I wydawało się, że szatan zwycięży, ale ten moment śmierci Pana Jezusa na krzyżu był tym momentem pętania złego ducha, wrzucania go do więzienia. Wydawało się złemu, że on wciąga Jezusa również w tę grę, ale Pan Jezus po trzech dniach zmartwychwstał. Wyszedł z tej czeluści, wyszedł z więzienia i zatriumfował. I to jest prawda, która jest jedną z najważniejszych w naszym chrześcijańskim przeżywaniu obecności Pana Boga i myślenia o tym, że właśnie Pan Bóg w ten sposób zatriumfował i w ten sposób na zawsze pozostawił złego w jego więzieniu. Zły czasami atakuje, ale tak naprawdę jesteśmy już zwycięzcami.